Witamy w studiu Valkiria T V. Nadajemy prosto z Walhali. Dzisiaj naszym gościem będzie były premier, przewodniczący Rady Europejskiej, pan Donald Tusk. Panie przewodniczący, proszę się przywitać.
Moje szanowanie.
Panie przewodniczący, czy na poważnie planuje pan zakup Skody Valkirii?
Ja serio traktuję te konsultacje i te rozmowy.
Tak, politycy zawsze na serio traktują rozmowy. Proszę powiedzieć, jakimi cechami powinien charakteryzować się nowy właściciel tego samochodu?
Trzeba mieć odrobinę cywilnej odwagi, coś w, z rycerza w sobie.
Przejdźmy do konkretów. Ile jest pan w stanie zapłacić za ten niezwykły wehikuł?
siedemset tysięcy.
A jeżeli inni dadzą więcej?
Mam nadzieję, że do tego nie dojdzie, ale jeśli tak, to nie będę się wahał.
Co wtedy pan zrobi?
Zrzucajmy się teraz wszyscy i dajmy dwa razy więcej, pięć razy więcej. Gdyby ta kasa państwowa to była moja domena, mo-, moje, moje prywatne pieniądze, to bym dał dziesięć razy więcej.
A po co właściwie panu Valkiria?
Aby życie w Platformie dla ludzi było lżejsze.
Rozumiem. Dziękuję. Polaku, nie daj Tuskowi. Włącz się do walki o Valkirię.